Jak pytali nas o tą akcję, co jest w niej takiego wyjątkowego, to powiedzieliśmy jedną rzecz, która się zgadza. To jest jedyny dzień w roku w tym mieście, kiedy kierowcy pozdrawiają rowerzystów i odwrotnie.
Mikołajów. Prawdopodobnie za chwilę tutaj dotrze także jedenastomiesięczny Mikołaj, który jeszcze z wami nie może pojechać na rowerze, bo ma tylko jedenaście miesięcy. Mamy piękną pogodę, no i święty Mikołaju, naprawdę was tutaj jest dużo. Kochani, to jest już dziesiąta edycja tego wydarzenia. Zawsze w sytuacji, kiedy mówimy, mówię do ludzi, do młodzieży, którzy pomagają innym, zawsze powtarzam jedno słowo. Jestem z was dumny.
The Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let Christmas spirit ring. They will have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in a new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in a new old-fashioned way.
Gdy rodzi się nowe życie, co
Jadą, jadą Mikołaje! Mikołaje na rowerach dwa tysiące dwadzieścia cztery! Wszystkim mieszkańcom Głogowa dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności!
Wielki blask. Gloria, wtedy tylko noc jaśniej niż za dnia. Całe niebo płonie, Gloria. Niech melodia w każdym sercu gra i rozpala ogień. Świętości świąt na każdy dzień, miłości więcej, szarości mniej. Na każdy dzień świętości świąt, nowego życia, na nowy rok. Świętości świąt na każdy dzień, miłości więcej, szarości mniej. Na każdy dzień świętości świąt, nowego życia, na nowy rok.
Jadą, jadą Mikołaje!